Witam wszystkich i pozdrawiam. <clears throat> Tym razem zapraszam Was do materiału poświęconego Call of Duty Modern Warfare 3. To dużo będę mówić. Jedziemy z koksem. Nie będę komentować, jeśli nie będzie to konieczne. Jest to mój chyba czwarta runda dzisiaj. Mamy piątek. Nie będę zastanawiał się, jaki jest dzień, ponieważ muszę się skupić. Także sorry, to już tam widziałem, albo mi się wydawało. Dobra, zaczniemy działać. <clears throat> W ostatnich dniach obracam się głównie w kodzie MW1, MW3, bo MW2 niestety nie mam, żałuję. World at War też nie mam. Także MW1, MW3 i Black Ops 2. W tych grach w ostatnim czasie się obracam. Jakoś mi się tak bardziej przypadło do gustu niż Battlefield, od którego postanowiłem sobie zrobić delikatną przerwę. Tam nikogo nie ma. I tak sobie działamy. Gram tutaj chyba M4 z celownikiem refleksyjnym. Tam jest jakiś nieśmiertelnik. Czy ja go dorwę? Czy ja go dorwę? No to pytam. Na górze. Aj, niestety. Wyszedł, strzelił granatem i mnie rozpiździł. I tyle było mnie widać. <clears throat> No dobra. Tam kogoś widzę, ale to chyba nasz. <clears throat> No to działamy dalej. Panie, przejmuj pan nieśmiertelnik. Dobra. Ciężko się gra, jeśli się map nie zna na pamięć. A tutaj niestety map nie znam, ponieważ w MW3 przyznaję, że grałem najkrócej i najmniej. O, właśnie. Chociaż jednego zgarnąłem. Na pewno nie zdążę zabrać nieśmiertelnika. Asysta. Oj, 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 padłem właśnie. Cóż, rzadko używam flashbangów, czyli granatów błyskowych, ponieważ dlatego, że jestem do tego nieprzyzwyczajony jeszcze. Ale powoli człowiek się musi nauczyć wszystkiego z czasem. Czy ja mam jakieś coś? Nie mam niczego. Żadnych killstreaków sobie nie nabiłem. Gdzie mi tu skoczysz? Dobra, trzeba się ukryć. I patrzeć na mapę. I tak sobie grać. Nie wdawać się gdzieś w centrum mapy, chodzić sobie brzegami. Tu nikogo nie widzę, aczkolwiek może zaraz ktoś się pojawić. Tu jest zamknięte.
Tam nikogo nie ma. Tam też chyba nie. Ktoś tu leży, ale to nie żywy na szczęście. Jej, to trochę mi ścięło. Oj, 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 jak tam pingi? Uuu, Dark Force ma tylko dwie kreseczki. Nie zazdroszczę. Jedziemy sobie tędy. Nawet, oj, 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 zaraz zginę, tak jest, dokładnie. Randomowy granat błyskowy. Jak ja tego nienawidzę. No ale cóż, bywa i tak. Czy coś tu jeszcze będzie? Bo na razie to tutaj gówno widać. Tu ktoś chyba padł. Tu ktoś leżał. Mi się wydawało. Wow. Nasz? Nie nasz? Chuj wie, o co chodzi. Czy mnie na... No spadaj, człowieku, ja tu chcę przejść. <clears throat> Killstreaków nie będę wymieniać, bo i tak ich nie uda mi się odblokować, więc to bez sensu. Po prostu chodzić po mapie i zwiedzać sobie zakątki. Oj, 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 ktoś tu mi tu walił. Dziękuję. No! Chociaż raz mi się to udało zrobić. Dog tag przejęty, tutaj nie można przejść. Czy ja mam coś? Nie mam niczego, a szkoda. O, kurka wodna, jaki fuks. Uda mi się przejąć? Teraz możecie mnie zabić. Oj, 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 oj. Dobra. Nie było tematu. Trzeba sobie teraz UAV se włączyć, czy co tam, jak tam się to cholerstwo nazywa. No i grać dalej. Bo być może uda nam się jeszcze kogoś ustrzelić, chociaż może to być trudne. How the fuck can I shoot you 10 times and you shoot me once and I die? Because you are a noob. Oh. Or something else. Tam nasz. That's code. <laughs> Yeah, that's right. That's fucking code. No shit. Get this dog tags, man. Kurka wodna! No co jest? Skuter mnie zablokował. No co za wredna małpa. Pieprzona mnie skuter zablokował. Dziękuję. O, nie jest tak źle. Tam kogoś widziałem. Aż! Kurczę, prawie. Ale mam asystę. Nie jest tak źle. Dobra, jest. Działamy dalej, działamy dalej.
Tralalalala. No jest! No, mało brakowało, by mnie rozwalił, ale na szczęście to się nie stało. Tak, przeładowuj wojowniku na środku ulicy. No rzeczywiście to było bardzo genialne. Z twojej strony. Pusto? I hope so. Empty streets. Rozejrzeć się po mapie. Na mapie gówno widać. Tędy nie będę szedł, bo nie będę ryzykować. A o, no proszę. Pan albo kampił, albo sobie ustawiał coś w grze. No niestety nie wyszło mu to zbyt dobrze. Na moją korzyść. Ajajajajaj! Ach, prawie. MW3 only noob weapons. Cry down. Pan Cry down ma 16 do 10. No to się nie dziwię, że jest wściekły. Ma tylko 6 zgonów, 6 killi więcej niż zgonów. No cóż. Dziękuję. Oj, od tyłu dostałem ze strzelby. A to pech. Lol, then, play MW3. Jezus Maria. Następnym razem wyłączę czat, bo po co? Zapłata. Czy zdążę odebrać dogtaga, czy mnie rozwalą? Oj, tam kogoś widzę, ale udało mi się. O kurka wodna, to nasz. Dobra. After 5 months. Dobra, nie będę tego czytać, bo to bez sensu. Ktoś na kogoś tam widziałem, czy mi się... Oj, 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 potwierdzona. Byłem szybszy od ciebie, skurczybyku. Kogoś tu widziałem? Oj, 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 od tyłu! Ach, już mi się nie udało go rozwalić. Dobra, to pójdziemy sobie tędy może. Tu nikogo nie ma, tutaj pusto. To sobie zwiedzamy trochę okolice. I'm not from England and... Ktoś mi tu napierdziela. Jakiś sukinkot. Aha. O! No pro! Oj, oj, oj! Który? Skąd? Aha, z góry, no tak. Dobra, dalej. Ja tutaj chyba tędy szedłem, tędy szedłem. I tu mnie gdzieś trafili. O, właśnie. La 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 la. Dziękuję! Ja czas mi się udało kogoś ubić. Niesamowite. Iha! Może ja sobie przeładuję? Dziękuję. Postoję. O, tu ktoś jest. Tu ktoś jest, tu ktoś jest, jejku. Na górze? Na górze jest nasz.
Dobra, tego olejemy. Niech nasi się nim zajmą. A my sobie pójdziemy tędy. Na górze chyba... Oj, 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 widzę, że... A to nasz, o cholera. A, no tak, z tyłu dostałem. No cóż. Bywa! Oh yeah. Oh fuck. Oh shit. No kurde, akurat kiedy go miałem na widelcu, no. To było specjalnie. To zrobiło specjalnie, żebym tylko nie mógł zdobyć kolejnego killa. Bo to jest tak ważne, takie pro. No właśnie. I ostatni kilka. Uuu! Ale kolo oberwał, chłopie. Perfekcjonista. O, awansowałem na podporucznika trzeciego. Cokolwiek to znaczy. No i w sumie to by było na tyle. Dzięki i do zobaczenia wkrótce. Oczywiście komentarze, oceny będą mile widziane, łapki oczywiście również. Nara.